Hej, cześć, witajcie, ja jestem Iza i witam was dzisiaj w takim innym odcinku niż do tej pory, bo będziemy sobie oglądać takie minecraftowe, satysfakcjonujące filmy. Przepraszam tutaj za jakieś dźwięki w tle, tutaj messengery, tutaj ludzie mi piszą. Mam nadzieję, że dobijemy tu mnóstwo łapek w górę, także każdy teraz e, daje łapkę w górę, dopóki nie walnę e, książką w głowę się, siebie. E, co ja właśnie powiedziałam, to ja nie wiem. O, nie czujesz, jak rymujesz, Iza. Także trzy, dwa, jeden i mam nadzieję, że wam się to udało. <laughs> Jakie to było durne, bez kitu. E, także no, lecimy z tym, słuchajcie. E, ja wam wszystkie filmiki podlinkuję tam na dole. Ja je znalazłam, ale jeszcze ich nie oglądałam, także mam nadzieję, że że będą one nawet satysfakcjonujące, bo nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, jak to wyjdzie. zero cztery. Dobra, mamy tutaj mnóstwo zombiaków. Wow. O matko. I to jest niesamowite. Co jest? Jak długo to w ogóle? Dziesiąty, jedenasty poziom. Dwunasty. Co? Ale mega dużo tego. I w ogóle jak wszystko poszło na raz, to jest nie... niesamowite, serio. Dobra, to było fajne, to mi się nawet podobało. Co my tutaj mamy? Okej. <laughs> Okay. Jak fajnie odleciał. Ja i tak wszystkich po kolei. Na razie to średnio satysfakcjonujące, jak dla mnie. No zawsze śmieszne, jak ona. Hmm, hmm. <laughs> To jest zawsze takie durne. Hmm. To ja, gdy będę pisała maturę jutro z polskiego i będę hmm, hmm. <laughs> Nie no, dla mnie to nie było aż takie y, satysfakcjonujące, szczerze mówiąc. Dobra, kopię, kopię, kopię. Co to jest? Ciu. Przyspieszył sobie. I co, to było satysfakcjonujące? Jakoś mnie to nie... Aha, dobra, bo teraz... Czekajcie, bo ja nie wiem, co się stanie. Okej. Złoto. Co on właśnie zrobił? Wow. Ale ładnie to wygląda, czarny, podoba mi się. A to ma taką samą funkcję, czy... <laughs> No ale raczej satysfakcjonujące to to nie było, nie wiem jak dla was. Ale dla mnie raczej średnio bym powiedziała. Co tutaj kombinuję? Jak to będzie takie trochę nudne i w ogóle, to ja chyba to zmienię jakiś inny filmik albo coś innego poszukamy. Bo na razie coś tak średnio mnie to satysfakcjonuje. Ten pierwszy filmik to był super, ale to, to... Ej, ładnie to wygląda bez kitu, no. Ej, super. Fajnie, no, to mi się podoba. Tylko że nie jest to też jakoś takie satysfakcjonujące, ale ładnie to wygląda.
O nie! Czemu? Co? Co? I on nie ginie dzięki tej zbroi. O mygy. Ja już sobie myślałam, Boże, co ty robisz? Takie sobie itemy fajne zrobiłeś i teraz... Jejku, ile tu jest creeperów. O Jesus. Siup go na jedno. Ej, ale super jest ta broń. O mygy, jaki super miecz. Co tu się dzieje w ogóle? Jaka wojna. Z tymi. Ale zarąbiste, chcę taką zbroję. <laughs> Dosłownie bym już nigdy nie zginęła. Ej, ale bez kitu, ale to jest sztos, serio. Nie trzeba się bać dosłownie żadnych... Kurde. Ja nie mogę, ale rozwalił to wszystko dosłownie. Co? Aha, nieźle. Nie gadaj, że on trafi w tego. Ciu, masakra w ogóle. Jak to jest możliwe? Dobra, teraz mi się coraz bardziej podoba ten filmik. Ale kurczę. Co tu się wydarzyło? Ja się pytam. <laughs> Co jest? O kurde. Ej, ale podoba mi się w Minecrafcie bardzo, jak jest taka burza. Ja ogólnie lub lubię burzę, ale podoba mi się ten klimat. Jak jest burza albo zachód słońca, też super wygląda w Minecrafcie. O kurde, nieźle. Ciup go tam piorun. Czy co? Piorun, tak mi się wydaje, nie? Że to jest piorun. <laughs> Jak zestrzelił jeszcze. <laughs> Co to jest? Ciup. <laughs> To go załatwił nieźle. Jak taka piłeczka z ping-ponga. Odbita. Ej, fajna, mu fajna muza to jest do, dopasowana do tego filmu, podoba mi się. Okej, tutaj jakieś te... Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Krówkę zabiłeś taką biedną. <laughs> Okej. Ale w dalszym ciągu nie wiem, o co tu chodzi. Jak on się śmiesznie... Uuu. Mm, co to jest? Ej, nigdy takiego czegoś jeszcze nie widziałam w Minecrafcie. Nie wiem, co to za dziwne stworzenie, ale... U, smok jakiś. O kurde. Ale to fajnie wygląda. Mm. Mm. O, i koniec filmu. Powiem wam, że tak niektóre te fajne były, ale niektóre takie mało satysfakcjonujące. Ja myślę, że sobie załączymy tu inny film, tylko on trwa szesnaście minut, trochę długo, więc ja pozwolę sobie trochę tylko obejrzeć, a później... Zresztą zobaczymy, jakie to będzie. Dobra. Co tutaj mamy? Okej. Ale sztos.
Ej, nie no, fajne, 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 no. Ło, to jest fajne teraz. O, dobra, to, ej, to jest takie satysfakcjonujące troszeczkę, przynajmniej dla mnie. Jak tak z, z samego dołu do góry, bo tak w bok to nie, ale... O nie, jak mogłeś umrzeć. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy? Okej, dobra. Chodźmy. Wyścig, dobra, no. Okej, okej. Wziu, roller coaster. Ej, nieźle. Ej, to, to jest satysfakcjonujące, no. O jeny, ale sztos. Fajnie, fajnie to wygląda, no. Coś w tym jest, niby takie ten, ale tak człowiek, nie wiem. Kurczę, fajnie to wygląda. Tu, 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 tu. <laughs> Okej. Co tutaj kombinuję? Gdzie on biegnie? Rozpędzeni prosto w stronę słońca. Nieźle. <laughs> To ja kiedyś na W F-ie, gdy nawalałam wokoło boiska. Nie no. Tu, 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 tu. Ale to nie jest jakieś satysfakcjonujące, przynajmniej dla mnie. To już chyba prędzej to, jak ta woda tak. Uuu. Ale mnie oczy bardziej chyba od tego. Nie, teraz to mnie oczy bolą. Nie wiem, czy was też oczy bolą, ale ja już na to tak średnio lubię patrzeć. Co to jest? Co to wyrzuca? Ej, czy to są te punkty do... Nie, co to jest? Bo to mi się kojarzy, jak te punkty się zbiera, żeby poziom... Tak, ej, ale dobra, to jest satysfakcjonujące, no, to jest sztos. Ej, fajnie to wygląda, no. Jeszcze ten dźwięk. Subscribe. Dokładnie, subskrybujcie tam na dole. <laughs> Wow, dobra. Fajne, ale szkoda, że to nie poszło tak idealnie, tylko tak... Kurczę, no nie do końca chyba się udało, tak jak miało się udać. Jakby wszystko tak naraz poszło, nie? To by było mega satysfakcjonujące. Chociaż też troszeczkę jest. Ten filmik chyba trochę lepszy niż tamten. Co tutaj się dzieje? A, co? <laughs> Czemu to tak skacze? <laughs> Co jest grane w ogóle? Ale fajne, no. To jest satysfakcjonujące. Cyk, cyk, cyk. O my god, dobra, to jest jeszcze lepsze. Dobra, co tutaj mamy? Jakieś... O! O kurde. Nieźle. O, fajnie, fajnie to wygląda.
<laughs> A mnie oczy bolą od takiego światła białego strasznie, bo już dzisiaj trochę siedzę na kompie i... O, to jest identyczne to, co, co wcześniej było z tymi zombiakami. Ale mniej satysfakcjonujące, bo te punkty nie wyleciały. Ale fajna muzyczka w tle też leci. Lubię takie. Tu, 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 tu. Pam, pa, pa. Co to jest w ogóle? Wow, ale dziura. Dziura, dziura, a, a. <laughs> Wow. Fajnie to wygląda, no fajnie. Tu, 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 tu. Wow, ile drzew nagle. Wow, dobra, ej, super to jest, no. O. Mm. Ale to mnie też w stu procentach aż tak bardzo nie... Dobra, nie, dobra, to jest coraz lepiej. O my god. O, ten saksofon w tle. Wow, dobra, to jest satysfakcjonujące. La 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 lam, pam, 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 pam. Aha, okej, <laughs> okej. Nieźle. Niezły sposób. No, fajne, ale... O, do, dobra! Już chciałam powiedzieć, to nie jest satysfakcjonujące, ale... Wow. Dobra, to jest mega satysfakcjonujące. Wow. Fajnie, fajnie, no. Co to jest za eksplozja? Wow. A, fajne, fajne, no. Możecie zostawić łapkę w górę. <laughs> Jeśli chcecie, oczywiście. A jeśli się nie podoba wam filmik, to możecie zostawić nawet w dół. Wow. <laughs> Okej. Okay. Co teraz? Gdzie jakiś Krzysztof, Janusz, Zbigniew, Kazik.
O, to jest... Ale tu można dostać oczopląsów. A, to jest chyba za bardzo takie kolorowe. Tam to było wcześniejsze z samym tym piaskiem lepsze trochę, bo tutaj to oczopląsów dostaję. Wow. Ładnie tam. Co tam jest ciekawego? Ojejku, przepraszam, że ziewam. Napiszcie w komentarzu, czy, czy też ziewnęliście, bo ziewanie jest zaraźliwe. <laughs> Wow, fajnie, no. Bardziej mnie satysfakcjonują te piosenki. Lubię takie tropical house, coś takiego fajne to jest. Kiedy Iza zamiast <laughs> oglądać, to sobie tańczy. <laughs> Wow. No fajnie to wygląda. Wow, dobra. Ale sztos. Czajcie taką jaskinię znaleźć z takimi diamentami. Hit, masakra. W ogóle ile tego tam jest. Niesamowite. Dobra, co to jest? Co to? Króliki jakieś? <laughs> Czy to były jakieś króliki, czy co? Nie. Co? Nie, to były jakieś potwory. Nie, co to było? Nie wiem, co to było, serio. T N T. Ja, i to pewnie tak wy... O, omg! Ale to jest... Dobra, to jest satysfakcjonujące. Omg, ile tam tego jest. Ale wyobrażacie sobie, ile to czasu musiało w ogóle zająć komuś? Te T N T, żeby tam dać? Masakra to jest jakaś. Ciup. Czajcie tak całą wioskę rozwalić. O matko, tyle się człowiek nabuduje i tak... O nie, masakra totalnie. O, <laughs> jaka fala. Snake. Wąż jakiś, tak? O, fajnie to wygląda. O, ta muzyczka jest taka typowo. Lubię tę piosenkę. <laughs> Wow, no fajnie. <laughs> Możemy grać w szachy. <laughs> Wow, czy to jest woda? Wszędzie? Tak. Wow. Wow, fajnie to wygląda. Dobra, myślę, że na tym sobie zakończymy. Jakbyście chcieli zobaczyć drugą część te takiego filmiku, to dajcie znać w komentarzach. A tymczasem kończymy na dzisiaj. No i co? Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, wpadajcie oczywiście na mój drugi kanał. Oda... Aż się poplątałam w tym, co mówię. Wpadajcie oczywiście na mój drugi kanał yy, i na Instagrama. Także dzięki, trzymajcie się, cześć! Woo!